Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. 'Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it.
Pemberton. Około 4,5 tysiąca mieszkańców, więc nie jest to bardzo duże miasteczko. Ale my chyba przyjeżdżając z Irlandii i tak jesteśmy przyzwyczajeni. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Prawda, Wiera?
Tak, bo wczoraj jsme jednego widzieli. Na szczęście.
Dziękujemy. Fajnie, podoba mi się w Kanadzie, że te szlaki wszystkie są tak bardzo zadbane. Także naprawdę jest to super. Fajnie to wygląda, dużo jest przygotowanych miejscówek dla każdego i możecie tu przyjechać campervanem, możecie przyjechać tutaj z namiotem, możecie tutaj znaleźć hotel, motel, po prostu jest coś dla każdego. This is Canada. Zobaczcie kolor tej wody. Jest po prostu... Człowiek tyle myśli o egzystencji, a tu patrzcie. Batuszka na drodze stanął. Pobłogosławił. Więc chyba żadnego misia nie spotkamy już. Słuchajcie, znaleźliśmy fajną miejscówkę. Jesteśmy na farmie. Zobaczymy zaraz, jakie serwują tutaj jedzenie, ale mamy naprawdę super widok. Zaraz wam pokażemy też widok.
Fajne lody.
Wiera też kupiła sobie lody, kupiła sobie jakieś ciacho.
Mhm.
Naprawdę takie fajne, klimatyczne miejsce. Gdzieś tam siano za nami stoi, stoły takie porozstawiane w chaotyczny sposób. Wygląda po prostu jak na farmie. Jakby na farmie wystawili kilka stołów.
Kurczę, i tak sobie ludzie żyją tutaj na spokojnie. Na farmie. Fajny klimacik. Jest to taki trochę dziwny vibe w tym miasteczku. No jesteśmy pod miasteczkiem, nie jesteśmy już samym Pemberton, bo wyjechaliśmy jakieś 10 km za Pemberton, ale
To jest jak wzgórza mają oczy i zły wskręt w jednym.
no jest tu taki trochę dziwny vibe. Ale za to jeździ dzisiaj bardzo dużo policji, więc myślę, że jesteśmy bezpieczni. Droga krajowa numer 99, Kolumbia Brytyjska. A dokładnie chciałem wam pokazać ten kościół, który jest troszeczkę zaniedbany, ale jest ciekawy. Sami widzicie, jest to strasznie dziwne miejsce. Niby Kanada, niby tak wszędzie pięknie, ale tutaj jest jakoś tak inaczej. Ludzie nie mają takich zadbanych ogródków, są stare domy, bardzo dużo z tych domów jest w kiepskim stanie, mają straszny syf na ogródkach, więc ciężko nam ogólnie wykminić, o co tutaj chodzi. Czy tak generalnie jest, czy po prostu dotychczasowo byliśmy w bardzo turystycznych miejscach, gdzie było bardzo czysto, a tutaj jest po prostu inaczej.